Was ogółem pozdrowić, co napisaliście. Pozdrawiam. Pozdrowienia dla Damiana, Bartka, Damiana oraz firmy Kon Kozacewa,
Ko Cewa.
chłopaków ze Strajkowa. Życzy dla
Życzenia.
życzenia dla Macieja, co ma dziewiętnaście urodzin. A co?
dziewiętnaste urodziny.
A y, dziewiętnaste urodziny
Jugosławia.
Jugosławia, niepodległość Bam, Bombasu. <laughs> Bombasu. Testy? Testy? A co to jest testy?
Sławek Kubaszczyk.
Z żoną.
I, i Sławka Kubaszczyka z żoną.
Z żoną.
I wszystkie. I teraz ogółem proszę pomóc mi tutaj.
Bardzo proszę.
A tutaj nie widzisz?
Witam. Chciałem pierwsze za zapytać, co na prawie pa pani, pan, proszę o kontakt. Witam. Chciałem pierwsze zapytać, czy to prawda pan? To musisz odpowiedzieć.
A jaka prawda?
I święta, prawda?
To trzeba kończyć normalnie. Jaka prawda?
Bez...
Ja, że jestem Wojciech Suchodolski, to prawda jest.
No tak, no.
A...
Teraz otwórz tu. Najeżdżasz? Nie, źle.
Hmm. E?
Kurczę, na to się na... odebrane.
Hmm. Ty zawsze kręcisz, nie wiadomo co. I, i gdzie teraz? No.
Krzysiek, weź to, wejdź.
Jak on myli się. Ty napił się już? Ja nie wiem. Tak właśnie. Ty nie, nie wiadomo, co, o czym ty myślisz. O, o aniołków tych?
Mhm.
U krasnoludków. O, teraz właśnie.
Dzień dobry, panie Wojciechu Suchodolski.
O, dzień dobry.
Ma pan pomysł na e, pana filmiki? Na przykład e, pierwszy. M- moglibyście gotować po, e, podobno byłeś szefem kuchni.
Indiańsku.
E, możesz też prezentować różne bronie wojskowe z Bombasu. Zrób, zrób jeszcze odcinek, jak jeszcze gdzieś Oplem Oplem, Astrą i po, o, o, opowiadasz o Polsce i polskiej polityce.
Rakietę balistyczną. O, Opel to wóz bojowy jest.
Ogółem świetnie odcinki nagrywane z panem Krzysztofem Kononowiczem.
O, tam z tyłu będą niedługo.
Pozdrów w następnym odcinku mnie, czyli Sokół dwa tysiące osiemnaście z Wie Wielkolasu.
O, pozdrowienia. Pozdrowienia dla Sokoła. Ogółem pozdrawiam ich.
Planuję też kiedyś pan Wojtku i Krzysztofa Kononowicza o, odwiedzić. Czekam na odpowiedź.
O, to zapraszam ogółem. I...
To trzeba tu odpowiedzieć pisemnie. Wjechać i, i, i napisać.
A gdzie tutaj?
Panie Wojciechu, chy-, chyba my się zamienimy się miejscami.
A dobra, ty może już sobie idź. Miejscami.
I o teraz możesz pisać.
Ty.
Już.
Trzeba wyłączyć, pisać. To nie trzeba odpisywać, trzeba tu czytać i pozdrawiać.
Nie, nie, trzeba, trzeba odpisać na te pytanie. Trzeba odpisać. Dlatego, że e, to jest pytanie zadane e, dla ciebie i dla mnie. A kom, e, na komputerze pytają e,